Pani doktor, mam e, problem z przebarwieniami na skórze oraz e, mm, takie poczucie, że mam tą skórę odwodnioną. Chciałabym to zmienić.
Problem przebarwień jest faktycznie bardzo częstym problemem po wakacjach, szczególnie kiedy korzystaliśmy z tego słońca bez odpowiedniej ochrony przeciwsłonecznej. Mam dla Ciebie kilka pomysłów, także zapraszam na fotel, opowiem Ci o nich. Widzę, że są jakieś pojedyncze przebarwienia, ale nie ma ich dużo. To są takie zmiany posłoneczne. Widzę, że są takie pojedyncze wypryski, jakieś pewnie okresowo zapychają się pory. Także zaproponowałabym Ci tutaj zabieg, który będzie tą skórę złuszczał, dotleniał i to nam zapewni urządzenie GENEO. Zabieg wykonuje nasz kosmetolog. Możemy dobrać tutaj kapsułki takie celowane na przebarwienia. A ja bym ze swojej strony zaproponowała Ci osocze bogatopłytkowe, które fantastycznie tą skórę nawilży, zregeneruje i też pomoże nam uporać się z tymi powierzchownymi bardzo przebarwieniami.
E, Dobrze, czyli pozbędziemy się tutaj tych e, przebarwień i nawilżymy skórę, tak?
Jasne.